Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym projekcie Denko, denko Gigant. E, z pewnością tak będzie, bo produktów jest bardzo dużo, co widzicie tutaj po tej torbie. To jest wielka torba z Janki. E, także jeśli macie wolną, dłuższą chwilę, po prostu macie ochotę, żeby Wam umiliła najbliższe przynajmniej pół godziny, zapraszam Was do oglądania i nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, jeśli lubicie projekty, e, projekty Denko e, i zapraszam. Nie mam tutaj podzielonych produktów, wiem, że jest trochę kolorówki, trochę pielęgnacji, raczej więcej pielęgnacji jak to u mnie, bo ja dlaczego u mnie tak często są projekty Denko?
Nie przedłużam.
Ty, tylko dlatego, że na przykład mam otwarty jeden szampon, jeden żel pod prysznic, e, używam ich e, regularnie, których codziennie, których dwa razy dziennie, stąd tak szybkie, e, szybkie zdenkowanie. No i tak to już u mnie jest. Także zaczynamy po kolei, bez jakiejś większej, przemyślanej wcześniej kolejności. Świeca z Janki. Świeca, która była e, zakupiona w miesiącu październiku jako zapach właśnie miesiąca. E, To jest zapach, który bardzo dziwnie mi się wypalił. Raczej nie wypalił, bo końcówkę musiałam, e, jak tutaj widzicie, po prostu przedziabać na cztery części. Tutaj w słoiku zostały trzy. Ja po prostu te końcówki, które mi tutaj pozostawały, będę wsadzała do kominka i w ten sposób tą świeczkę wykończę. Pokazywałam Wam w międzyczasie we vlogach. Tofi, co chcesz? A, pomalowałam sobie usta, zresztą pomalowane usta, tak chodzi ko mnie i mi tu, mnie tu wącha. No co byś chciał? Co byś chciał? Widzicie, jak wącha? Albo, albo świeczka, świeczka ci ła-, to jak pachnie Janki? Za, za mocno dla ciebie, zbyt słodko? W każdym razie zapach sam sobie jest naprawdę, e, jest naprawdę rewelacyjny, bardzo go lubię. Niezbyt słodki, niezbyt cukierkowy, nawet Andrzejowi nie przeszkadzał, a mu w większości takie zapachy przeszkadzają. Także te mogłam palić e, bez obaw i nie wiem, dlaczego tak brzydko się e, ta świeca po prostu spalała. Paliłam ją przynajmniej cztery, pięć, sześć godzin e, za każdym razem, a e, końcówki już palić nie mogłam. Przy okazji tak się dookoła e, obkopciła, także niezbyt elegancko, ale zapach sam sobie bardzo lubię, Wam serdecznie polecam. Krem z Sylweko, łagodzący krem pod oczy, chroni delikatną skórę, zmniejsza cienie, poprawia sprężystość. E, moja skóra nie jest, delika-, nie jest delikatna, nie miała cieni i czy była jakaś pozbawiona sprężystości, to tego nie wiem, ale nie zmienia to faktu, że jest to chyba jeden z najlepszych kremów Tofi. Nie, nie drap mi tu teraz. E, najlepszy krem pod oczy, jaki miałam. To jest podwójna pojemność, ponieważ tutaj jest aż trzydzieści mililitrów. E, Tofi! I mamy sześć miesięcy na jego e, zużycie. Pod koniec już zaczynałam go używać trochę grubszą warstwą, też bardziej na twarz, e, na szyję, żeby go szybciej wykończyć, ponieważ w sumie nie byłam pewna, kiedy go zakupiłam, a e, ma bardzo krótką datę, jak na e, tak długi okres. Krem bardzo fajnie nawilżał tą okolicę przed oczami. No, nie czułam jakiegoś ściągnięcia, świetnie się korektor na nim e, trzymał, był taki właśnie delikatny, szybko się wchłaniał, miał bardzo lekką, przyjemną konsystencję i kosztował naprawdę nieduże pieniążki, tym bardziej za e, tak dużą pojemność. I to jest krem, do którego na pewno wrócę. Aktualnie mam e, krem z Nuxa, który też jest ciekawy, ale o nim może kiedy indziej, tylko trochę śmierdzi, że tak powiem. Kolejny produkt z Janki to był e, zapach truskawek, słodkich truskawek, e, który też bardzo lubię, który jest właśnie taki słodki, e, słodki dżem truskawkowy, już nieraz Wam pokazywałam, także postaram się skracać, bo to denko będzie naprawdę ogromne. Postanowiłam też wrzucić do denka e, Patyczek, którym sobie wycieram usta, bo widziałam, bo byłam leniwa, nie chciałam się iść do kosza, ale też e, wyrzuciłam do kosza opakowanie po e, tea lightach. To są tea lighty z Wilko, trzydzieści tea lightów, cena około chyba trzy funty, coś takiego, i one się palą osiem godzin. I naprawdę one się palą osiem godzin. Polecam Wam takie tea lighty, e, takie grubsze, bo ja osobiście tych małych już nie kupuję, bo one się palą półtora godziny i wieczorem tak właśnie już się robi ciemno, a ciemno już się robi od godziny szesnastej, e, siedemnasta, osiemnasta zapalam tego tea lighta i on mi za chwilę gaśnie, także mnie to irytuje, dlatego stawiam na takie, e, takie większe. E, kolejna świeczka to jest świeczka z, e, z Glade. Tutaj niestety nie piszę, jaki to jest zapach, też za bardzo nie pamiętam. To był chyba ten zapach takich e, owoców, e, owoców leśnych. No z vlogów, jeśli oglądacie, to pewnie kojarzycie. Ja takie świeczki, powiem Wam, opatrzcie, jak ona się ładnie wypaliła. Dookoła nic nie zostało. One kosztują często e, około półtora funta na promocji, można je znaleźć w różnych sklepach. Ja takie świeczki lubię bardzo palić w łazience, e, bo to jest też taki właśnie fajny akcent dodatkowy e, zapachowy, musicie tam jakiś aerozoli używać i tak dalej. U mnie taka świeczka się często pali po prostu przez cały dzień, nie szkoda mi jej i e, mam kolejną po prostu w łazience. E, kolejny produkt, który chcę Wam pokazać, to jest tonik marki Organic, Mild Tonic, czyli tonik łagodzący, dwieście mililitrów, dwanaście miesięcy na zużycie. E, <laughs> najbardziej lubiłam w tym toniku jego e, formę opakowania, ponieważ tutaj był taki e, dziubek, który wystarczyło odkręcić i nalać e, właśnie tonik. Jak wiecie, ja używam toniku w formie maseczki tonikowej, przez co też toniki idą mi bardzo szybko, e, bo po prostu używam ich więcej niż żałuję ich sobie. To tonik dostałam od Agi, mojej z Nottingham. To był tonik naprawdę, naprawdę przyjemny. E, tutaj no opis jest tam niesamowicie jaki, ale składnik aktywny to jest aloes, lukrecja, gładka, pantenol. Bardzo przyjemny tonik, nie przesuszał mi skóry, miałam wrażenie, że skóra jest właśnie taka lekko e, nawilżona. Bardzo przyjemny produkt, e, także do maseczek tonikowych rewelacja. E, kolejne, e, kolejny produkt to jest coś, co często używam, ale później zapominam wrzucić do denka i Wam nie pokazuję. To są kolagenowe płatki pod oczy. E, dziesięć sztuk takich płatków kosztują, kosztuje naprawdę groszowe sprawy. One są zamknięte tutaj jakby w takiej rynience e, i je sobie aplikuję rano pod, pod oczy. Ja nie wierzę w to, że one mają jakieś właściwości przeciwzmarszczkowe i tak dalej. To jest po prostu fajny produkt, gdy rano jesteście takie, takie wiecie, niewyspane, czy po nieprzespanej nocy macie po prostu źle wyglądacie, chcecie wyglądać tak świeżej. To jest naprawdę super produkt i oczywiście do trzymania w lodówce, bo tak nie trzymane w lodówce to trochę tak nie ma dla mnie sensu. Także w lodówce takie płatki kolagenowe zawsze u mnie są. No, kolagenowa maska pod oczy i tak dalej. Świetny, świetny produkt. To jest taki bajer, taki gadżet, który e, doprowadza mnie szybciej do stanu uży używalności, ale też e, używalności do stanu ogarnięcia się, ale równie dobrze, jeśli takich płatków nie macie, wystarczy sobie wsadzić na przykład łyżkę, dużą taką łyżkę stołową do zamrażalnika i później przyłożyć tak na, na chwilę do zamrażalnika i później też na chwilę tak przyłożyć tutaj w tą okolicę. Myślę, że to jest super, pa super patent na takie nasze niewyspane gały. E, dalej. E, Chusteczki, które kupicie w Aldiku, e, Mamia, e, sensytywne, sensytywne, <laughs> czyli, e, czyli łagodne. Świetny produkt do przecierania podkładu czy wycierania z biurka e, po makijażu, co tu więcej powiedzieć. E, kolejny produkt, który też jest w każdym denku, e, Was nie zdziwię, pięćdziesiąt owalnych płatków z Wilkinson, to są takie duże, e, duże, fajne płatki, które się rewelacyjnie sprawdzają. Jednym takim płatkiem zmyję wszystkie e, paznokcie, czy przetrzebuję e, płynem micelarnym, czy, czy, tym mam, czy tam mam ochotę. Ale produkt jest naprawdę super. Muszę widzę kilka rzeczy z kolorówki, także może tą kolorówkę będę na bok odkładała, zobaczymy. Widziałyście? Może nie. Ile mi tego wyjdzie, żeby ewentualnie film był, filmik był krótszy. Tutaj jeszcze jedno opakowanie płatków tych kolagenowych pod oczy. No miałam kilka razy w tym miesiącu sytuację, że po prostu musiałam wstać wcześniej i no przydało mi się, przydało mi się. Kolejny produkt to Clinique, bardzo lubiany przeze mnie produkt, Take Days Off Cleansing Oil. To był olej, który starczył naprawdę na niesamowicie długi czas. Nie chcę... Kiedy ja kupiłam? Rok temu w październiku, w listopadzie i zdenkowałam go może jakieś dwa trzy tygodnie temu. dwieście mililitrów. Powiem Wam, że pierw miałam tą wersję, może, może później go kupiłam, nie wiem, już nie pamiętam. W każdym bądź razie, na zdrowie, Toficzku. Na zdrówko. W każdym bądź razie to był produkt e, bardzo, bardzo wydajny, który genialnie e, zmywał mój makijaż, e, który ja radził sobie z każdym makijażem, którego używałam właśnie w formie, e, że wycisnęłam, e, zmywałam sobie makijaż, przykładałam dwa razy gorącą ściereczkę, później zimną na zamknięcie porów. Robiłam wam też chyba o tym zresztą filmik, e, tak mi się wydaje, że gdzieś już o tym było. Genialny do zmywania, naprawdę myślę, że też rewela- rewelacyjny pomysł na e, prezent, jeśli macie jakąś dziewczynę, kobietę do obdarowania. Teraz co chwilę w tych vlogach będę Wam przeplatała chyba już powoli pomysł na prezenty, no bo jeszcze zostało jakieś ile? siedem tygodni do świąt, już powoli może za, warto zacząć, zacząć myśleć o prezentach, żeby później naraz nie obudzić się z ręką w nocniku i nie, nie mieć pomysłów, także już powoli Wam może będę je sprzedawała. Także Clinique. Muszę chyba sobie go odstawić na bok i zapisać właśnie na, <laughs> na listę z, z pomysłami na prezenty w tym roku. Także świetny produkt moim zdaniem, naprawdę e, miło mi się go używało, ale wyparł go olejek z Resibo, e, który jest chyba ma sto pięćdziesiąt mililitrów, kosztuje pięćdziesiąt złotych w Polsce. Też jest tutaj dostępny właśnie w U K, podlinkuję wam na dole, podlinkuję wam na dole tą stronkę. E, ludzie, nagrywam. Dobra, przyciszyłam. E, Bardzo się to u mnie dobrze sprawdza. Niestety jego skład nie jest zbyt naturalny. Jest też, też taki dosyć przydługawy, dwa lata na zużycie, ale produkt jest naprawdę świetny i myślę, że jeśli nie próbowałyście, to warto i uważam, że jest dużo lepszy, jeśli chodzi o aplikację, wydajność niż ta wersja taka w słoiczku, którą też miałam. Z tego względu, że nie wsadzamy tam paluchów, jest to bardziej higieniczne i Bardzo, bardzo produkt, rekomenduję Wam go do zakupu, chociaż wolę na dzień dzisiejszy Resibo. Szampon do włosów, którego użyłam kilka razy, bo ja Wam wspominałam już też kilka razy we vlogach. Moje włosy przechodzą w ostatnim czasie jakimś bunt i podkradałam szampon, który kupiłam kiedyś Andrzejowi. To jest szampon z L'Oreal Elseve, to jest jakaś tam chyba moc sześciu, sześciu olejków. Szampon, który lekko przetłuszczał włosy i już gdzieś w połowie dnia, jak myłam włosy, nie powiedzmy o ósmej rano, to już około godziny szesnastej, czy po jakichś ośmiu godzinach włosy już wyglądały takie oklapnięte, niezbyt świeże. E, także, ale u niego się sprawdził, no ale on myje włosy codziennie, jemu się każdy szampon sprawdza, byleby się pienił. E, kolejny produkt to Dove Go Fresh e, o zapachu zielonej figi oraz kwiatu, e, kwiatu pomarańczy. Bardzo lubię żele z Dove, świetnie się pienią, są bardzo wydajne, e, kremowe, później cała łazienka pachnie, pachnie właśnie tym zapachem. To już nie jest, to jest taki zapach bardziej letni, e, letni, delikatny, nie jest jakiś tam świąteczny czy energetyzujący po siłowni, żebyście po prostu miał po jakiegoś kopa, e, ale bardzo przyjemny. I na pewno jeszcze nieraz do niego wrócę. Tutaj jeszcze jeden e, such, e, <laughs> nie such szampon, jeszcze jeden żel z Dove Pure and Pampering. To jest mleczko kokosowe oraz e, jakiś ekstrakt z jaśminu. To już jest zapach taki trochę bardziej kwiatowy. Ja tutaj kokosa nie wyczuwam. To dla mnie pachnie jak takie mydełka Fa w Polsce kiedyś, kiedyś były. Tak wygląda opakowanie. E, bardzo lubię te żele z Dove. No zresztą co widać już, jeszcze tam chyba jest jeden, bo to denko naprawdę już długo leżało, a u nas żeli często używamy wszyscy razem, dla Szymona też e, często kiedy właśnie go kąpiemy, używamy naszych, naszych żeli, bo już jest duży chłopak, nie potrzebuje jakichś takich, wiecie, dzidziusiowych szampon, szamponów, szamponów też nie, ale żeli pod prysznic bardzo, bardzo fajny. I tu jak już widzę ten jeszcze jeden, to Wam przy okazji pokażę. Ten zapach chyba mieliśmy, jak byliśmy z Andrzejem. Nie, któryś, nie. Dobra, bo będzie too much information. E, jeszcze jeden zapach z serii Go Fresh, to jest e, granat i e, lemon, czyli cytryna z werbeną. Bardzo to taki odświeżający, cukierkowy, e, cukierkowy zapach, jeden chyba z moich e, ulubionych, tak wygląda jego opakowanie i tyle na jego temat. Ja je kupuję, kiedy są na promocji, bo nie chcę za nie przepłacać. Opakowanie aloesowej pasty, którą kupiłam w Holland and Barrett, bo jak wiecie, ja już nie używam past z fluorem. Na ten temat też był osobny vlog, gdzieś to było we vlogu czy w filmiku. Część z Was popiera, część nie. Ja uważam, że jeśli mogę coś wyeliminować, co może, być może jest dla mnie szkodliwe, to po prostu z tego rezygnuję. To była bardzo fajna pasta, cena około cztery funty, właśnie dostępna w Holland and Barrett. Teraz mam paszkę, paszkę, pastę z, bab z babuszki Agafi, która też mnie fajnie, bardzo fajnie sprawdza. Ta była wybielająca, niestety u mojego Szymona się nie sprawdziła, bo zaczął mi żółknąć po niej zęby. Mi raczej myślę, że nic nie pożółkło po żadnej z tych past, także mogę Wam ją polecić, no ale to wiadomo, każdy ma różne zęby, różne szkliwo. Zresztą jak ze wszystkim. U mnie hit, u Was bubel i tak dalej. Po prostu są tylko, tylko i wyłącznie moje e, opinię. Tutaj mam jeszcze jedno opakowanie e, płatków z e, Primarka. To są takie płatki, płatki w dwupaku za funta, które też właśnie mam w toaletce do wiadomych celów przecierania. Denka również dotknęła, również niestety e, bardzo fajna, oczyszczająca e, maseczka ze glinką niebieską z Babuszki Agafi. Świetny produkt, naprawdę Wam dziewczyny polecam. E, dostępne są w U K na stronie The Natural Skincare za jedyne trzy i pół funta, genialne, w stu procentach naturalne i ta konkretna miała dwanaście miesięcy na zużycie. Różne maski mają różne e, jakby daty przydatności. E, są też maski, które mają datę przydatności na przykład chyba e, sześć miesięcy, także zależy. E, tutaj to też chyba tam z boku powinno iść. E, Dalej mydełko do rąk, do rąk, do rąk z Carexa, e, też chyba w każdym denku u mnie. E, suchy szampon w zapachu Bloom, e, bardzo fajna szata graficzna, trochę taka jak to mówię w takim rosyjskim stylu, ale e, nie aż tak zła. To już jest puste, ale chciałam sobie sam zapach przypomnieć, niestety tutaj nic, e, nic nie pachnie, e, ale z tego co kojarzę, to był ok, jakiś nie był drażniący. Ja jedyna wersja zapachowej, której nie znoszę, to jest ta wersja właśnie tropikalna. Dla mnie to po prostu aż mnie głowa boli, a wiem, że większy, bardzo dużo dziewczyn to, e, to lubi. Jeszcze jedna świeczka, Kilimanjaro Star, też bardzo często w, we vlogach Wam ją pokazywałam. To był prezent o jednej z moich widzów, którą pozdrawiam jeszcze raz. Dziękuję, to był absolutnie mój ulubiony zapach, przepiękny, taki męski, e, seksowny, coś takiego właśnie, wszystkie, jak są wszystkie te świeczki w nucie e, Kilimanjaro, e, to jest Kilimanjaro Star, wróć. Jak w nucie, e, jak w nucie Midnight Oasis, e, Black Coconut, e, e, turkusowe niebo, bo to zawsze mam problem, żeby to wymówić. W każdym razie to jest taka wersja zapachowa. Jeśli tę wersję lubicie, to można rzecz nawet kupić tą w ciemno. Myślę, że się Wam e, sprawdzi. Te małe słoiczki palą się, tutaj Wam już mówię, dwadzieścia pięć do czterdziestu godzin. Myślę, że około czterdziestu on się palił. E, I to był, dostałam takie trzy miniaturki, może jak pamiętacie, i ta była najmocniej wyczuwalna, najbardziej intensywna. E, ją sobie tutaj tak stawiałam, bo nie zależało mi na tym, powiem Wam, żeby ona się paliła codziennie po te cztery godziny i ona się paliła nie, nieraz codziennie tutaj tylko po godzinę u mnie w salonie, a zeszła bardzo fajnie, bardzo równo. Może przez to, że była mniejsza powierzchnia do wypalenia i ten wosk no, z mniejszej powierzchni schodził. E, po prostu robiąc sobie makijaż, pijąc kawę czy herbatę, malując się i tak dalej, ogarniając, to ten zapach umilał mi czas i bardzo, bardzo jeszcze raz za niego dziękuję.